Sąsiad, skąd masz to, to, to i te pieniądze?
To oszczędności ze słońca. Jestem prosumentem.
No są twoje oszczędności? To? Jesteś pro kim?
Jestem prosumentem. Sam produkuję i sam wykorzystuję energię elektryczną wytworzoną przez ten panel.
Czy ja też mogę zostać tym pro... pro... prosumentem?
Każdy może zostać prosumentem. Także i ty.